Troszkę tak, bo nie spodziewałem się tego. Gdzieś jakieś głosy dochodziły tam wcześniej, ale jakoś nie chciałem ich dopuścić do siebie. Była to trudna decyzja, wiadomo, bo jest to dużo, dużo więcej pracy, dużo więcej organizacji, logistyki, ale cieszę się, że będę miał taką możliwość i szansę, bo każdy o tym marzy, żeby jeździć w Mistrzostwach Świata, więc cieszę się. Wszystkie praktycznie tory, które prawdopodobnie będą, to na prawie żadnych nie jeździłem. Więc dla mnie to będzie rok dużej, dużej nauki, bo nigdy tak naprawdę nie byłem w torach sypanych. No okej, Warszawa, przejechałem tam kilka kółek, ale to już nie zaliczam tego. A wcześniej nigdy nie byłem. Wszystkie inne resztę tory, które będą sypane, też nigdy nie byłem. W Vojens nigdy nie byłem. Więc tak naprawdę z tych takich, co były jakby w tym roku, no to Gorzów, Malila, no i chyba to było na tyle. No i Toruń, wiadomo, okej. Jak najlepszy, wiadomo, nie mam tak, że stawiam sobie jakiś cel minimalny. Po prostu w każdych zawodach chcę pojechać dobre zawody, nauczyć się jak najwięcej i wyciągać wnioski. Bardzo dobry, lecz bardzo trudny, to na pewno. Ale koniec końców jestem z niego bardzo zadowolony, po prostu. Myślę, że odjechałem bardzo dobry sezon. Była bardzo trudna kontuzja, to prawda, ale fajnie, że udało mi się wrócić po tak ciężkiej kontuzji w tak dobrej formie. No świetnie. Z Jarkiem myślę, że było to widać, że bardzo dobrze się dogadujemy na torze i poza torem, więc no wielka szkoda. No ale co zrobić, takie jest życie, taki jest sport. I tyle. No z Jarkiem odjechaliśmy mnóstwo świetnych wyścigów, mnóstwo wygranych wyścigów i myślę, że byliśmy jako parowo bardzo istotni w drużynie, bo rzadko kiedy przegrywaliśmy. Na pewno część przeznaczę na odpoczynek, regenerację posezonową, jak co roku i od listopada już zaczynamy trenować, zaczynamy sezon przygotowawczy sprawdzonym schematem, bo po co coś zmieniać, jeżeli coś działa, więc tak jak zwykle.